Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do rozpakowania i takich krótkich pierwszych wrażeń, bardziej prezentacji nowego Mi Banda 7. Serdecznie zapraszam. Na początek taka mała uwaga, a tak właściwie nie jest to już Mi Band 7, tylko Xiaomi Smart Band 7. To nazewnictwo zostało zmienione. Siódma generacja jest to już ten nowy taki przedstawiciel tej serii udanych opasek od Xiaomi. Ja sam posiadałem model 4, testowo używałem modelu numer 3, miałem właśnie czwórkę oraz piątkę. Szóstka mnie niestety ominęła, ale nadrabiamy ten temat siódemką. Opakowanie od Mi Banda 7 jest bardzo takie podobne, standardowe, jak to w przypadku poprzednich modeli. Mamy tutaj oznaczenie właśnie modelu, samą wizualizację opaski. Tutaj na boku mamy kilka takich, no powiedzmy, informacji, które mogą być znaczące. Mamy ponad 100 różnych ćwiczeń, dodatkowo mamy wodoszczelność do 50 metrów, mamy tutaj informację o tym, że możemy śledzić sobie sen. Dodatkowo magnetyczne ładowanie, które zostało już wprowadzone w modelu numer 5 oraz informacje o wyświetlaczu, mierzenie właśnie tlenu we krwi. Dodatkowo jakieś kilka dodatkowych informacji oraz, że bateria powinna wystarczyć na dość długo. No z tą baterią niestety ja bym raczej polemizował, bo testy pokazują, że model 6 już wytrzymywał krótko, a model 7 chyba jeszcze krócej. Ja przechodzę właśnie z Mi Banda 4, ponieważ no, tamtą opaskę no, po prostu zniszczyłem, rozwaliłem. Tam zbił mi się ten wyświetlacz, znaczy on działa, ale zbiło się to szkiełko, które tam go pokrywa, dodatkowo sam pasek się rozerwał, tak więc postanowiłem, że już fajnym zabiegiem może być wymiana na nowszy model. Możemy otworzyć sobie pudełko, ja tutaj wcześniej to zdrapałem, żeby ta naklejka nam troszeczkę łatwiej zeszła, tak więc już się dobieramy do środka. No i jeśli chodzi o samo opakowanie, tutaj możemy sobie od dołu je wyciągnąć przez taki właśnie tutaj klips. Już Wam to tu pokazuję. Wyciągamy sobie i mamy w środku, nie mamy już nic, wszystko mamy na takim papierowym kartoniku. No i tutaj mamy samą opaskę w folii, do niej przejdę za sekundę. Dodatkowo tutaj, z tego co widzę, mamy naszą ładowarkę. Jest to ta sama ładowarka, która była już w Mi Bandzie 5, tak więc zaraz Wam ją tutaj pokażę. Taka zwykła, standardowa magnetyczna ładowarka, ta sama, która już była w poprzednich generacjach. To folię odłożymy sobie na bok. No i mamy jeszcze tutaj jakąś papierologię, jakieś książeczki.
W zasadzie to chyba z tego co widzę jedną, ale obszerną instrukcję obsługi, która no jest na pewno w kilku językach. Tak się ona tutaj prezentuje. Sama opaska, z tego co widzę, jest produkowana, ten konkretny egzemplarz, w czerwcu 2022, tak więc jest to no po prostu ta najświeższa generacja, ten świeży, świeży Mi Band. Tutaj mamy go w takiej folii, mamy jakąś informację o ładowaniu baterii. No i możemy sobie tutaj to rozkleić. I tak prezentuje się sama opaska. Tak naprawdę na pierwszy rzut oka no z zewnątrz nie różni się ona w sumie praktycznie niczym od innych Mi Bandów. Ja pokażę Wam na przebitce to z Mi Bandem 4, a jak znajdę, to i z Mi Bandem 5. Jeśli chodzi o dół, no to dół prezentuje się następująco, bardzo podobnie do Mi Banda 5 oraz Mi Banda 6. Tutaj mamy nasz ten klip, zapinkę. Wszystko jest bardzo takie podobne. Aby opaskę włączyć, musimy ją sobie po prostu podłączyć do ładowania, co zaraz uczynię i pokażę Wam, jak prezentuje się sam wyświetlacz. Mamy logo Xiaomi, tutaj mamy ładowanie baterii 63%. Zaraz zobaczymy, co się stanie po jej odłączeniu, ale jak widzicie, tutaj mamy taką bardzo fajną animację ładowania, taką można powiedzieć zaczerpniętą z Apple Watcha. No i po samym odłączeniu opaski mamy informację o tym, aby skanować kod QR i zainstalować aplikację do łączenia z tym oto zegarkiem. Jak widzicie, ten ekran no już jest taki dosyć duży, zajmuje on całą praktycznie powierzchnię. Spróbuję Wam to lepiej pokazać. O, teraz możecie to zauważyć. Mamy tutaj kod QR do zainstalowania aplikacji. Mamy tutaj jakieś dodatkowe informacje. Tutaj musimy po prostu połączyć się z aplikacją, co uczynię po prostu w następnym kroku. A ja Was już mogę teraz zaprosić do takiej, myślę, recenzji, która na pewno się pojawi.